Myślę, że każdy z nas y, tutaj pracował najlepiej jak potrafi i to, to było, to było kluczem do tego.
Czasem jest lepiej, czasem jest gorzej, ale konsekwentną pracą e, lądujemy na podium i to, to jest naprawdę bardzo ważne.
Taka praca.
E, Jakie cele na jutro, jakieś wynikowe, czy te, przede wszystkim ta dalsza praca?
Przede wszystkim praca.
Akurat nie, nie narzekam, no, ja akurat lubię swoją pracę, także nie mam problemu ze wstawaniem rano. <laughs>
Myślę, że to nam też daje e, możliwość takiej spokojniejszej pracy.
E, tej pracy, którą, którą tak naprawdę e, wykonałem i koledzy wykonali.
No i tyle. Dzisiaj uważam, że wykonałem dobrą, dobrą pracę i z niej jestem najbardziej zadowolony.
Znowu, znowu e, zacząłem pracować.
No, dobra praca to znaczy, żeby po prostu skupić się na, na tym, co ja mam zrobić, a nie myśleć o wygrywaniu.
A, a później no, tak naprawdę dalsza praca, bo
Kto będzie najlepszy, to jest nieważne, yy, abyśmy wykonali swoją pracę i myślę, że wtedy każdy będzie szczęśliwy. I...
Ale też, też trzeba dobrze pracować cały czas.
na tym polega właśnie ta ciągła praca nasza.
E, fajna część pracy.
Taka nagroda za, za ostatnie miesiące pracy, za ostatnie miesiące koncentracji.
E, no a teraz już trzeba pracować na następne.
I przy tym zrobić dobrą pracę, także wszystko poszło tak jak trzeba.
Chcę walczyć o medale i teraz trzeba wyciągnąć wnioski dalej. Ciężko pracować, bo wciąż jestem głodny sukcesu i jestem gotowy do ciężkiej pracy.
No ja po prostu chcę sobie na coś zapracować i, i cieszę się, że tutaj zapracowałem sobie na to trzecie miejsce.
Takie wyniki są normalne i tak trzeba je traktować bez, bez hura optymizmu, bez jeszcze dużo pracy przed nami.
No wiesz, no, swoje się przepracowało, swoje się już tak naprawdę e, zrobiło, ale, ale...
Ale ta praca się opłaciła i z tego jestem zadowolony.